Tradycyjne Kwisonalia, czyli święto miasta Gryfowa Śląskiego, w tym roku odbędą się w sobotę 1 i niedzielę 2 czerwca. W dwudniowym programie wiele atrakcji. Nie zabraknie sportu, rozrywki, gastronomii i muzyki. A to nie wszystko. Na Kwisonalia zapraszają organizatorzy, którzy opowiedzą o przebiegu tego największego gryfowskiego wydarzenia.
Niespełna 2 tygodnie zostało do rozpoczęcia tegorocznych 19. Kwisonaliów. Gościmy dzisiaj tutaj tych największych organizatorów zaangażowanych w tegoroczne Kwisonalia. Są z nami pani Marzena Wojciechowska, dyrektor Biblioteki Publicznej Miasta i Gminy. Jest jeden z głównych organizatorów pani Anna Michalkiewicz, dyrektor Miejsko-Gminnego Ośrodka Kultury. Jest z nami pan Paweł, specjalista, tak? Jest specjalista od spraw związanych z przygotowaniem stoisk związanych z piwowarstwem i również z promocją piwa, a także z warsztatami piwowarskimi. W ubiegłym roku bardzo dobrze zostało to zapoczątkowane i w tym roku chcemy to podtrzymać. Jest pan Mariusz Dragan, nasz radny Rady Miejskiej, szef Stowarzyszenia Awantura, który odpowiada za promocję krosu Gryfitów, biegu Gryfitów, no i jest takim dobrym duchem promocji naszego całego miasta. Jest z nami pani Agnieszka, reprezentuje Cross Gryfitów, działa w tym aktywnie w tym stowarzyszeniu. I jest z nami także tutaj pan Stanisław Fronc, można powiedzieć, że główny organizator tych dwóch przedsięwzięć, inicjator, sponsor, co jeszcze można powiedzieć, no i nasz jeden z największych przedsiębiorców. I w tym gronie chcemy powiedzieć o tegorocznej edycji Kwisonaliów. Ja też będę chciał powiedzieć o tym, komu wręczymy złote rybki, co będzie z przeprawą, na czym kto może i z turniejem miast Gryfów Śląski kontra Lubomierz. Ale to później. Na razie jeszcze raz serdecznie Państwa witamy, oddajemy głos organizatorom. Chcemy zacząć od tego, co się rozpocznie najwcześniej, czyli od biegu Gryfitów i od krosu Gryfitów. Oba te przedsięwzięcia zaczynają się zarówno w sobotę, jak i w niedzielę o godzinie 10. Teraz oddamy głos głównym organizatorom.
1 i 2 czerwca odbędzie się kolejna edycja Crossu Gryfitów. Jest to impreza przeznaczona dla biegaczy i dla rowerzystów. 1 czerwca będziemy mieli biegi na dystansie 10 km i 21 km, a 2 czerwca odbędzie się wyścig rowerowy MTB na dystansie 21 km i 42 km. Jest to kolejna edycja. Trasa jest bardzo malownicza wokół Jeziora Złotnickiego. Przy okazji jest też trudna, to nie jest wyzwanie, które jest dla każdego do pokonania w prosty sposób. No i chcieliśmy Państwa zaprosić, można się jeszcze zapisywać na stronie facebook.com/crossgryfitów, są dostępne linki do strony zapisów i wszelkie informacje na temat tegorocznych zawodów.
Dodatkowo jeszcze w sobotę, czyli pierwszego dnia Crossu Gryfitów, zapraszamy na marsz Nordic Walking, który wystartuje po godzinie 10 zaraz po starcie biegaczy. Jest to marsz na dystansie około 7 kilometrów. I tutaj zapraszamy dosłownie wszystkich. Mogą to być całe rodziny, mogą to być wykwalifikowani chodziarze, jak i również dzieci. Później o godzinie 13 zapraszamy wszystkie dzieci na bulwar nad Kwisą i tam w sobotę będziemy rywalizować w biegach. Drugiego dnia w niedzielę zapraszamy również dzieci na bulwar nad Kwisą i tam będziemy rywalizować w wyścigach rowerowych. I to wszystko od godziny 13. Tak jak już tutaj wspomniał Mariusz, można się zapisywać jeszcze na platformie egpart.eu. Do końca maja są te zapisy. W przeddzień zawodów będzie można jeszcze się zapisywać w biurze zawodów od godziny 16, jak również w zawody, czyli w sobotę i w niedzielę w biurze zawodów tutaj w rynku od godziny 8. Może coś pan Staszek jeszcze powie na temat nagród.
No tutaj w większości wyczerpany prawie został temat. Ja bym tylko chciał, że tak powiem, zaprosić wszystkich, którzy mogliby uczestniczyć w biegach i wyścigu rowerowym. No i liczymy na dobrą pogodę i sporą frekwencję. Mamy też sporo nagród finansowych i rzeczowych, co będzie może zachętą dla przyszłych chętnych, którzy będą chcieli wziąć udział.
Każdy z uczestników otrzyma pamiątkowy medal i pamiątkową koszulkę. Przewidujemy również catering na mecie, także warto się zapisywać. Jeśli ktoś się zapisze do duatlonu, czyli obydwu dyscyplin, z dwóch medali będzie mógł złożyć taki jeden duży pamiątkowy medal.
Ja może coś dla osób pełnoletnich. 1 czerwca o godzinie 16 ruszają warsztaty piwowarskie i drugi festiwal piw rzemieślniczych, czyli będziemy mieli 5 browarów, które produkują piwa rzemieślnicze.
Jeden z tych browarów będzie nasz browar. Nasz browar też powstał, tutaj jest z pięciu. Mamy swój browar, który niedawno powstał w tym roku. Mamy już swoje produkty. Na warsztatach piwowarskich chcemy pokazać możliwość warzenia piwa w domu. Będzie sprzęt, na którym warzy się piwo w domu. Będzie pokaz takiej warki, jak to można zrobić. Przyjeżdża do nas sensoryk z kampanii piwowarskiej, pani Maja, ogłosiła swoją tutaj obecność. Jest to czołowej światy osoba, która zna się na piwie. Ona jest odpowiedzialna za wyjście piwa z wielu browarów i bez jej zgody żadne piwo nie może wyjść na rynek. Także też zaszczyci nas swoją obecnością. I będą również studenci studiów podyplomowych Technologia Piwowarstwa, gdzie jestem również absolwentem. Będą to moi koledzy, którzy osiągnęli też wiele sukcesów w konkursach piwowarskich i będą swoją wiedzą się dzielili z ludźmi chętnymi, którzy będą chcieli posmakować jak piwa i nauczyć się smakować piwo, z jakiego kufla wypić, jak warzyć piwo i całą historię o piwie. Tak, piwo będzie sprzedawane przez 2 dni, a warsztaty piwowarskie będą w sobotę, mówię, od godziny 16 do kiedy się piwo uwarzy.
Przechodzimy do programu. W tym roku również stawiamy na naszą lokalność. Chcemy, żeby w programie całej imprezy pojawiło się jak najwięcej naszych lokalnych działań, żebyśmy promowali też ludzi stąd, organizacje stąd. Estradę kwisonaliową znowu wypełnią występy dzieci, młodzieży z naszych szkół oraz organizacji z terenu gminy. Pojawią się dzieci z przedszkola publicznego, ze szkoły podstawowej numer 1, ze szkoły podstawowej numer 2, szkoły podstawowej w Rząsinach. Wystąpi ponownie Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych Mocni. Będą pokazy taneczne tańca nowoczesnego. I oczywiście scena koncertowa. O scenie koncertowej powiem jeszcze więcej za chwilę, ale myślę, że w tym momencie możemy powiedzieć o tych bardzo ważnych punktach naszej gryfowskiej produkcji, czyli o turnieju miast oraz o smakach Kwisy. Trochę inaczej w tym roku, ponieważ smaki Kwisy będą to lokalne prezentacje kulinarne przygotowane przez nasze sołectwa. Czyli nasze sołectwa będą prezentować to, co mają najlepszego, najpyszniejszego. Będą też przy okazji tych smaków Kwisy również promować twórców ludowych właśnie z terenu naszych sołectw. Sobota to oczywiście scena młodzieżowa. Zostajemy przy koncepcji sceny młodzieżowej, alternatywnych kwisonaliów, które kiedyś właśnie rozpoczęło Stowarzyszenie Awantura. Takim łącznikiem pokoleń pomiędzy tym, co lubią starsi, młodsi, będzie w tym roku zespół akordeonowy Ojciec i Synowie. Pełny skład akordeonowy, tata z dwoma chyba jeszcze niedorosłymi synami, czyli taki łącznik pokoleń bardzo sympatyczny.
I później od godziny mniej więcej 19:30 przechodzimy do koncertów skierowanych do młodzieży. I w tym roku na kwisonaliowej scenie pojawi się kapela o nazwie Frankenstein Children. Oni grają bardzo ciekawy, alternatywny rock. Przyjadą z arcyciekawą płytą I'm Here Somewhere. Kapela, która nie opiera się na targetowych formatach rockowych. Bardzo ambitni, bardzo zdolni młodzi ludzie. Warto przyjechać i posłuchać, bo to będzie chyba pierwszy występ Frankenstein Children właśnie w Gryfowie. Tutaj też dzięki Mariuszowi mamy kontakt i wiemy też, że jeden z gitarzystów ma dosyć spore powiązania tutaj z naszym terenem, czyli ma korzenie nasze lokalne. Taką rozbiegówką, czyli supportem przed występem gwiazdy głównej sobotniego wieczoru będą dwóch beatboxerów, Różal Beat i Max Beatbox. Na koniec na deser koncert gwiazdy, czyli koncert Małpy, Łukasza Małkiewicza, rapera, którego warto posłuchać, szczególnie że on w tym roku wydaje nową płytę, okrzyknięty również fenomenem swego czasu polskiego podziemia hip-hopowego. To sobota. Niedziela, koncerty The Postman, czyli najlepsze polskie wydanie zespołu The Beatles z Polkowic oraz koncert grupy Vox, która, co ciekawostka, mamy również ciekawostkę, 40-lecie tego zespołu będziemy obchodzić w Gryfowie podczas Kwisonaliów.
Tym razem pracownicy Biblioteki Publicznej będą zaangażowani w strefie animacji dla dzieci przez całą sobotę. Tutaj we współpracy z Miejsko-Gminnym Ośrodkiem Kultury będziemy prowadzić szereg zajęć, różnych form dla dzieci, tym bardziej, że jest to Dzień Dziecka. Chciałabym jeszcze dodać, że w Galerii Biblioteki Publicznej jest czynna wystawa Mateusza Zbaraszewskiego, wystawa fotografii, przepiękne zdjęcia. Mieliśmy 10 maja wernisaż, cieszył się ogromną popularnością. Wciąż jest mnóstwo gości odwiedzających tą wystawę, ale myślę, że Kwisonalia będą takimi dniami, w których również będzie można ją odwiedzić. Zapraszam.
W tym roku popłyną dwie kolejne rybki, to już jest 53 i 54 do dwóch osób. Komitet organizacyjny postanowił przyznać je dwom osobom. Jedna osoba jest spoza miasta Gryfowa, jest to pani poseł Zofia Czernow, posłanka dwóch kadencji, która w wielu kwestiach i sprawach nam pomaga, między innymi była sprawczynią pomocy w Regionalnym Zarządzie Gospodarki Wodnej jeszcze przed 2 laty, uregulowania nadbrzeży rzeki Kwisy, budowy i uprzątnięcia także przy tamie. Jednym słowem, no, dużo nam w tym zakresie pomogła i pomaga w wielu różnych kwestiach.
Czego dowodem są także spotkania z mieszkańcami, ale również i często odwiedziny pani poseł u nas z zapytaniem, w czym was jeszcze można po prostu pomóc. I druga złota rybka popłynie tym razem do księdza dziekana i proboszcza naszej parafii rzymskokatolickiej pod wezwaniem świętej Jadwigi. Ksiądz dziekan został powołany na tą funkcję po śmierci świętej pamięci Stanisława Boczonia w 2007 roku. Jest już u nas 12 lat i muszę powiedzieć z prawdziwą przyjemnością, że bardzo zadbał o Kościół, szczególne odnowienie chrzcielnicy, odnowienie ołtarza głównego, odnowienie ambony, a także dwóch ołtarzy bocznych. Zostały jeszcze dwa ołtarze z przodu do odnowienia i praktycznie rok po roku udaje mu się pozyskiwać środki i z Ministerstwa Kultury i Dziedzictwa Narodowego, ale także również środki z Urzędu Marszałkowskiego, no i niewielkim wsparciem Rady Miasta i burmistrza. Myślę, że to, że tak wygląda nasza świątynia, która jest jednocześnie zabytkiem i to wielkim zabytkiem sztuki, jest jego zasługa i dlatego chcemy te dwie złote rybki przyznać dla pani poseł Czernow i dla księdza dziekana. Po 2 latach przerwy wracamy także do przeprawy Na czym kto może. Ona cieszyła się dużym zainteresowaniem, startowało nieraz i 5, ale nieraz i 15 zawodników. Ubiegły rok był rokiem przerwy i postanowiliśmy, by powrócić do tego. Było to bardzo widowiskowe, a jednocześnie powodowało to, że dzieci wymyślały z biegiem czasu również nowe pojazdy skonstruowane z nową taką modą młodzieżową. Tu jury bierze pod uwagę i również weźmie w tym roku przede wszystkim estetykę wykonania pojazdu, jego stabilność, żeby przypłynął ten pojazd 50 metrów, no i sam sposób wykonania. W tym roku organizatorem jest Szkoła Podstawowa nr 1. Poprzednie edycje realizowała Szkoła Podstawowa nr 2, a w zasadzie gimnazjum, a więc następuje zmiana i myślę, że też sobie Szkoła Podstawowa nr 1 znakomicie poradzi. Bardzo prosimy o zgłaszanie się na ten wskazany adres. Jest zamieszczone na naszej stronie internetowej spływ rzeką Kwisą na czym kto może i zachęcamy, tak jak do biegu i krosu Gryfitów, także do spływu rzeką Kwisą na czym kto może. Przypomnę, będzie to sobota, godzina 16:30. I teraz chciałbym w imieniu Komitetu Organizacyjnego tegorocznych Kwisonaliów zaprosić mieszkańców miasta i gminy Gryfowa Śląskiego, a także Naszych sąsiadów, w ogóle gości na tegoroczne 19. Kwisonalia, które odbędą się, przypomnę, 1 i 2 czerwca 2019 roku. W większości będzie to na zakolu rzeki Kwisy, na tradycyjnym miejscu, gdzie już od wielu, wielu lat odbywamy Kwisonalia. Będzie nam bardzo miło Państwa gościć.